Pisanie, konwersacja z okupantem.
Мобілізація, мобілізація і знову мобілізація.
Mobilizacja, mobilizacja i znów mobilizacja.
Перегрупування, як росіяни називають відступ своїх військ.
Przegrupowanie, jak Rosjanie, tak Rosjanie nazywają wycofanie swoich wojsk.
Якісь чергові заяви Путіна.
Kolejne jakieś oświadczenia Putina.
Російські пабліки зараз просто вибухають від різноманітної інформації.
Rosyjskie czaty po prostu teraz wycadzają się przez różne informacje, ale oczywistym jest fakt, Rosjanie przez pół roku radośnie
Але очевидним є факт. Росіяни півроку радісно жуючи попкорн спостерігали за серіалом-бойовичком
ra, radośnie jedząc sobie popcorn obserwowali serial z ekranów, a tutaj nagle ten serial
з екранів. Аж ось цей бойовичок поліз з телевізора прямо в їхні квартири.
wyszedł z telewizora i wszedł do ich mieszkań wprost i teraz się okazało, że, że jest to wojna i że wojna jest okropna i tam umierają ludzie.
І виявилося, що це війна, і вона страшна, і там вмирають. На цьому тлі нам здалося, що непогано було б покопатися в головах росіян, які вже воюють.
Na tym tle wydało się nam, że dobrze by było pogrzebać w głowach Rosjan, którzy już walczą.
Ні, не в прямому розумінні, хоча краса яка, але ні, не в прямому.
Nie, nie w sensie dokładnym, chociaż nie, w, nie wprost i nie, nie w głowach tych, którzy dopiero, dopiero złapali i rozkazali im bronić ojczyzny, tylko tych, których już przywieźli w Ukrainę trochę wcześniej.
І ні, не в головах тих, яких тільки-тільки відловили і наказали захищати родину, а тих, яких привезли в Україну дещо раніше. Для чого? Щоб зрозуміти, чи змінилася мотивація, чи настільки ж сильно працює російська пропаганда і чи впливають успіхи українських збройних сил на настрій окупантів.
Po co? Żeby zrozumieć, czy zmieniły się motywacje, czy tak samo mocno działa rosyjska propaganda i czy sukcesy ukraińskich sił zbrojnych mają wpływ na nastrój okupantów.
Що для цього потрібно?
Co jest potrzebne do, dla tego?
Трошки вільного часу, сталеві нерви і сторінка у російській соцмережі.
Trochę wolnego czasu, mocne nerwy, żelazne nerwy i strona w sieciach społecznościowych.
Далі вже справа техніки.
Dalej to jest sprawa techniki.
Спраглі до спілкування окупанти ледь не в чергу стають за поговорити.
Okupanci praktycznie w kolejce stoją, żeby porozmawiać, także w obli- obliczu naszego informatora oni nie szukali tyle dziewczyny, co prawdziwego przyjaciela, uważnego, uważnego słuchacza i dobry, i po, dlatego opowiadali jej o wszystkim, o, zaczynając od miejsca dyslokacji aż do zadań bojowych, a niektórzy nawet wysyłali swoje dokumenty.
Тож в обличчі нашого інформатора вони шукали не стільки дівчину, скільки справжнього друга, уважного слухача і, так би мовити, надійне плече. Тому розповідали йому про усе. Від місця дислокації до бойових завдань, а деякі навіть надсилали свої документи. Всю інформацію, отриману у ході спілкування, ми передали спецслужбам і правоохоронцям.
Wszystkie informacje, które dostaliśmy podczas rozmów, przekazaliśmy służbom specjalnym i strukturom siłowym.
І вже тепер ми можемо показати
I teraz co to znaczy Bihus? Bihus to jest kanał na YouTubie taki.
тих, хто, на думку російського
Ale nie wiem, może to jakoś jeszcze tłumaczy się, nie wiem jak.
командування, повинен переломити хід війни.
I kto ma, kto ma, kto ma przełamać wojnę, kto ma wygrać w tej wojnie, co oni mają z motywacją i co oni mówią o mobilizacji i własnych ucieczkach.
Що в них з мотивацією і що вони говорять про мобілізацію, ядерку і власні втечі.
<clears throat>
І знаєте, що дивує найбільше?
Wiecie, co jest zaskakujące najbardziej?
Російський солдат готовий годинами говорити з людиною, яку
Rosyjski żołnierz jest gotowy przez godziny rozmawiać z osobą, którą, której nawet nie zna.
навіть не знає відео. Полонений російський
Dobra, ja myślałem, że oni...
Выбрал.
O, tu, tutaj się zaczyna.
завжди про одне – стать настоящим русским военным.
Zawsze chcą zostać prawdziwym żołnierzem.
Я с Рязани, приехал в Донецк добровольцем.
Jestem z Riazani, przyjechałem do Doniecka jako ochotnik.
А чем ты раньше занимался?
A czym się zajmowałeś wcześniej? Lukas dwadzieścia jeden zero dziewięć. Dziękuję bardzo, Łukasie, za wsparcie. Pozdrawiam.
Работал. Сейчас вот работу по душе выбрал.
Pracowałem, teraz, jako, teraz wybrałem dobrą robotę, która mi się podoba.
Значит, ты на своем месте.
To znaczy, że jesteś na swoim miejscu?
Думаю, да, я об этом всю жизнь мечтал.
No myślę, że tak. Całe życie o tym marzyłem.
О чем именно?
A o czym marzyłeś?
Быть военным, служить родине, защищать наших любимых дам, детей.
Chciałem być wojskowym, chciałem służyć ojczyźnie, bronić naszych ulubionych pani, nasze ulubione panie, dzieci.
Вообще, если умирать, то воином, а не от старости или болезни.
W ogóle jak umierać, no to jako wojownik, a nie przez starość albo chorobę.
А вообще, я просто по своей натуре жесткий человек.
Ale tak generalnie z natury jestem okropnym człowiekiem.
Ілля пішов добровольцем у лави так званої армії Д Н Р.
Poszedł jako ochotnik do, tak, do szeregów tak zwanej U R L po ogłoszeniu tak zwanej specjalnej operacji.
Після оголошення так званої спеціальної воєнної операції. Людськими словами, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну
Inaczej mówiąc, po... Dobra, my nie potrzebujemy tych komentarzy dodatkowych, bo one nie, są mało interesujące. Ja bym
підрозділу восьмої роти так званої
poczytam.
А, повысили. Командир второго отделения
A dostałeś podwyżkę? Tak, jestem dowódcą drugiego, drugiej jednostki ósmej kompanii, młodszy
восьмой роты. Младший сержант.
Вау!
sierżant. Wow, młodszy
Младший сержант!
Это же часть российской армии?
sierżant. No przecież jest to część rosyjskiego wojska, albo jak to
Э, или как это работает?
Нет, это регулярная армия ДНР.
działa? Nie jednostka rosyjskiego. Nie, jest to regularne wojsko U R L.
К России не относимся.
Do Rosji nie mamy, to nie należymy do Rosji, ale Rosjanie za niedługo będą, a ja jestem ochotnikiem z Rosji.
Ну, скоро россияне будут, а я... Я доброволец из России.
Ось Ілля показує виходи з градів, які стоять на його позиціях, але одразу жаліється.
Tu Ilja pokazuje wyjścia z gradów, które stoją na jego pozycjach, ale znów ale od razu narzeka, Siły Zbrojne Ukrainy dostojnie odpowiadają.
Зб У Сили України достойно відповідають.
Лерочка, это, короче, оружие град выпускает, чтобы э, видимость э, квадрат пятьсот метров.
Lera, Leroczka, to jest broń grad, yy, puszcza, żeby widoczność yy, kwadrat pięćset metrów yy, mieli.
Так это на видео, это наши?
Ale to na, na tym filmiku to nasi?
А, мощь!
Tak.
Но по нам тоже такие прилетали.
Potęga, ale do nas też takie przelatywały.
Вчера, короче, кассеты по нам прилетали.
Wczoraj ten kasety przelatywały w naszą stronę
Я только с занятий здесь иду еле как, вообще просто хромаю там туда-сюда.
i ledwo idę po, po zajęciach, kuleję i tu słyszymy, że rakieta leci i
И тут, ну, слышим то, что ракета летит и выпускает А в кассетах там были лепестки, слава богу.
I puszczają kasety, a w kasetach były te, te, te jak to się, no, motylkowe miny były. Dzięki Bogu
Мы так все <laughs> ринулись.
Де він зараз?
my ruszyliśmy. Gdzie on teraz jest?
Ілля під Пісками Донецької області.
Ilja pod Pieskami w Donieckim obwodzie.
Це одне з місць, де ведуться найтяжчі бої.
To jest jedno z miejsc, gdzie są prowadzone naj, najbardziej ciężkie i zaciekłe walki.
Ну так, попри те, що Путіну вже бозна скільки разів доповідали про те, що тут тепер Росія навсегда.
I to nie patrząc na to, że Putin już wiele razy dostawał informację o, to, że, o tym, że tutaj jest Rosja na zawsze.
Своїми досягненнями окупант,
Groch dwadzieścia dziewięć dwa zero. Dzięki za tłumaczenie. Widziałem ten filmik na Twitterze. Dziękuję bardzo. Tak, widziałem ten filmik na Twitterze. Ja, nazywanie Rosjan orkami jest obrazą dla orków. Pozdrawiam. <laughs> No tak, to prawda.
звісно ж, пишається. Але, як і більшість росіян, він живе у постійному когнітивному дисонансі.
A, oczywiście on jest dumny z tego, ale jak większość Rosjan żyje w stałym kognitywnym dysonansie.
Він маніакально хотів воювати, але тепер йому страшно.
Jest maniakalny, chciał walczyć, ale teraz boi się i ten strach próbuje
І він цей страх намагається подолати.
Страх начинается даже не когда по тебе мины летят,
przezwyciężyć. Strach się, strach się rozpoczyna nie wtedy, kiedy do ciebie te miny lecą, tylko wtedy, gdy je, widzisz części swoich współbraci i od razu dostajesz, spadają ci morale.
а когда запчасти своих сослуживцев видишь и сразу дизморалит конкретно.
Как ты с этим справляешься?
Jak radzisz sobie z tym?
К этому невозможно привыкнуть.
Nie da się do tego przyzwyczaić.
Видел, как люди дурачками уезжали после контузии,
Widziałem, jak ludzie wyjeżdżali po kontuzji, jak wyjeżdżali jak, jak wariaci i po prostu wariowali po eksplozjach.
да и просто с ума сходили от взрывов. Никак.
W żaden sposób nie mam, nie mam żadnego stosunku do tego, cierpię.
Терплю. Потом начинаешь понимать и свыкаться.
Później zaczynasz rozumieć i przyzwyczajać się.
Цей страх в подальшому породжує в Іллі якийсь вже зовсім інший хід думок.
Ten strach przyszłości rodzi w Ilie w ogóle jakiś dziwny ruch myśli, że to nie jest tego warte, mówi.
Воно того не вартує, каже він.
Короче, война — это большой карьерный военный рост.
Krócej mówiąc, wojna to jest ogromny wzrost karierowy, czyli wygodnie, bardziej się opłaca walczyć niż po prostu pracować?
То есть воевать выгоднее, чем просто работать?
Нет, ты не прав.
Nie, źle myślisz, to nie bardziej się opłaca, tylko musisz.
Это не выгодно. Просто приходится. Можешь же с таким же успехом на гражданке
Przecież możesz, możesz tak samo w cywilnym życiu robić sprawy.
делать дело. Просто понимаешь, кому что по душе.
Po prostu rozumiesz, wiesz, komu co się podoba.
Знаешь, как я тебе скажу?
Wiesz, jak ci powiem?
Не стоит это того.
To nie jest warte tego.
В каком смысле?
W jakim sensie?
Ну как, в каком смысле?
No jak w jakim sensie?
Я тебе так скажу, ни одна жизнь не стоит никаких денег.
Powiem ci tak, ani jedno życie nie jest warte tych pieniędzy.
А ще Ілля боїться ядерної війни, якою різномасні посіпаки Путіна лякають вже не лише Україну, а й весь світ.
Żadnych pieniędzy. A jeszcze Ilja boi się wojny jądrowej, którą różni, różni zwolennicy Putina straszą nie tylko Ukrainę, ale także cały świat.
Дуже боїться.
А сейчас мы можем запустить ядерку?
Bardzo się boi. A teraz y, możemy puścić broń jądrową?
Нет, ты чего?
Strzelić bronią jądrową? Nie, no co ty?
То, что там вы где-то обсуждаете, что-то где-то пишут про ядерную войну, это
To, co tam gdzieś omawiacie, że to, to, to co tam piszą o wojnie jądrowej, to są brednie.
чушь. Ты в это даже не верь, потому что если одна ракета пойдет, Пойдут другие ракеты.
Jeśli jedna rakieta poleci, to inne polecą.
Просто будет кошмар. Очень много смертей, потом катаклизмы, переменений.
Bardzo dużo śmierci później,
Ну, короче, будет вообще жопа.
czyli będzie dupa.
Але ненависть у результаті стирає в голові у росіянина і думки про страх, і думки про те, що не стоїть это того.
Ale nienawiść wyciera w głowie u Rosjanina myśli o strachu i myśli o tym, że nie jest to warte tego.
Ненависть. Породжена пропагандою чиста ненависть.
Nienawiść zrodzona przez propagandę, czysta nienawiść.
В чем тогда твоя мотивация?
No to na czym polega twoja motywacja?
Я какую мотивацию нахожу?
Jaką motywację znajduję?
Ебашить нахуй нацистов, вот какую мотивацию.
Napierdalać nazistów, taką mam motywację.
Извини за грубость.
При цьому окупант не приховує, що заздрить українській армії,
Przepraszam, że tak mówię. Przy tym okupant nie... Przy tym okupant nie, nie ukrywa, że zazdrości ukraińskiemu wojsku, które według, według tego, co on mówi, lepiej jest ukompletowane i przygotowane, a najbardziej martwi się o wojnę na terenie Rosji.
яка, за його словами, краще укомплектована і підготована. Ну, а найбільше ж він переживає за війну уже на території Росії. І так, це максимально смішно, але зазомбований російською
I tak, to jest bardzo śmieszne, ale z, wypra- z wypranymi mózgami Ilja prosi nie wierzyć w rosyjską
пропагандою Ілля просить не вірити російській пропаганді.
У них же вроде нечем воевать.
propagandę. Przecież oni niby nie mają czym walczyć, ale to ty w naszej telewizji to
Это ты по нашему Т В услышала?
Ну да.
usłyszałaś? No tak, to są brednie.
Это бред. У них нашпикованная армия.
Oni mają naszpikowane wojsko.
А если пойдут на Россию, то Запад еще больше начнет поставлять оружие, больше бабла.
Jeśli pójdą na Rosję, to Zachód jeszcze bardziej zacznie dostarczać im broni, więcej hajsu.
Я тебе так скажу. Вот по сравнению с Д Н Р они модные.
Powiem ci tak, w porównaniu do D R L-u oni są modni.
Все лучше. Броня,
Mają wszystko co najlepsze. Kas, hełmy, kamizelki, naboje natowskie wzmocnione.
каски, патроны натовские утяжеленные. Арты меньше, птичек тоже.
Mniej, a artylerii mniej, ptaszków też mniej.
Но арта самая точная.
Artyleria jest najbardziej precyzyjna.
Лучшие инструктора, да и опыта уже восемь лет.
Najlepsi instruktorzy i doświadczenie mają osiem lat.
Многие просто не понимают, если Донецк возьмут, то все, война будет у наших границ.
Wielu po prostu nie rozumieją. Jeśli Donieck podbiją, to wsio. Wojna będzie znajdowała się w naszych granicach.
Я бы сказал, на территории.
Powiedziałbym, że nawet na terenie.
Постійний дисонанс в голові у Іллі призводить до абсолютно полярних тез
Cały dysonans u Ilii w głowie doprowadza do absolutnie sprzecznych tez w, w, tych, w tej samej myśli.
в одній і тій самій думці. От дивіться, він боїться війни у наших границь.
Proszę popatrzeć, Ilja boi się wojny obok swoich granic i o sukcesach Ukraińców w Charkowie mówi coś takiego.
І про успіхи українців на Харківщині говорить таке.
В новостях какой-то ужас.
W wiadomościach same straszne rzeczy.
Да, Харьков и Изюм сдали солдаты эр эф.
Tak, Charkow i Izium, tam poddali się żołnierze Federacji Rosyjskiej.
Але при цьому
Как?
Ale przy tym jak?
Это временно или что?
Czy to jest tymczasowa, czy nie?
Не знаю зачем. Видимо, тактический ход какой-то.
Nie wiem po co, prawdopodobnie jakaś taktyczna akcja.
далі солдати
Poddali się żołnierze Federacji Rosyjskiej, ale jest to taktyczny ruch jakiś, jak w ogóle sam ze sobą żyje.
Але це тактичний ход какой-то. Як він взагалі живе сам з собою? Схожу реакцію у нього викликала інформація про те, що другого жовтня українські військові звільнили місто Лиман Донецької області.
Podobną reakcję wywołała w nim informacja o tym, że drugiego października ukraińscy żołnierze uwolnili miasto Łymań w Donieckim obwodzie.
У російських пабліках це викликало істерику, але Ілля про це дізнався від нашого інформатора і продовжив філософствувати про стратегічні кроки.
W rosyjskich grupkach wywołało to histerię, ale Ilja o tym dowiedział się od naszego informatora i, i nadal kontynuował filozofowanie na temat kroków strategicznych.
Лиман, это же вроде как наша территория, но мы почему-то оттуда ушли.
Liman przecież to niby są nasze tereny, ale my wycofaliśmy się stąd.
Да, это официально российская территория.
Tak, to są wszystko rosyjskie tereny.
Лиман я вообще, кстати,
I Łymań między innymi w ogóle od ciebie usłyszałem i jeszcze od niektórych ludzi.
от тебя услышал, там и еще не знал вообще, что ты, что такое Лиман, что это за город и то, что, ну, что там вообще происходит сейчас.
Dowiedziałem się, nie wiedziałem, co to jest Liman, nie wiedziałem, co to jest za miasto i w ogóle co tam się dzieje, ale wiesz, myślę, że my nie mamy głupiego dowództwa, czyli oni nie tylko miasto, oni nie mogli tak po prostu oddać miasta, być może to nie było miasto strategicznie ważne dla tych ludzi, żeby nie było za dużo strat.
Ну, знаешь, я думаю, у нас командиры не дурачки, они не просто город дали. Возможно, стратегически важно, но вывели людей. Для этих людей, чтобы не было лишних потерь. Вообще, я считаю, вот эти вот все оставления городов — это какой-то стратегический ход, там, просто так города не оставляют.
W ogóle uważam te wszystkie, to pozostawianie miast to jest zawsze jakiś krok strategiczny, tylko że tak po prostu miast nie zostawiają.
Ну, ви зрозуміли, Росія не зазнає поразки, а діє стратегічно, отступает твердо, четко.
No, zrozumieliście, Rosja nie doznaje strat, a działa strategicznie, wycofuje się twardo i wyraźnie.
Главное, никакой паники.
A co najważniejsze, żadnej paniki.
Я порой сам не понимаю, что происходит на фронтах.
Czasami sam nie rozumiem, co się dzieje na froncie, jakiś bałagan.
Какой-то бардак. У нас уже минус седьмая рота.
Mamy już minus siódmą kompanię.
Что это значит?
Co to oznacza?
От седьмой роты в нашем батальоне остался в живых командир роты, и тот раненый.
Po siódmej kompanii w naszym batalionie został żywy tylko dowódca kompanii i ten jest ranny.
Это из вашего батальона?
Ale to jest z waszego batalionu?
Ну да, в нашем батальоне есть роты, вот одной из них уже нету.
No tak, w naszym batalionie są kompanie i jednej kompanii z nich, z tych już kompanii nie ma.
А як же мобілізація? Вона теж породжує в голові у Іллі суцільні протиріччя.
A co z mobilizacją? Też rodzi w głowie u Ilii sprzeczności.
От дивіться, тут він жаліється на те, що його співгромадяни масово штурмують прикордонно-пропускні пункти
Proszę popatrzeć. Tutaj narzeka na to, że jego współobywatele masowo szturmują, masowo szturmują punkty no to na granicy i próbują uciec.
і намагаються звалити. Видел, что на границе происходит?
Wiedziałeś, co się dzieje na granicy?
Выезжать начали, это, конечно, плохо.
Zaczęli wyjeżdżać. To, że zaczęli wyjeżdżać, to źle.
Ну, родину защищать.
A kto będzie bronił ojczyzny?
Правильно.
To, to nie jest słuszne.
Я считаю, каждый мужчина защищать свою родину.
Uważam, że każdy mężczyzna powinien bronić swojej ojczyzny i nieważne, czy nadaje się do służby wojskowej, czy nie.
Неважно, годен он к военной службе. Даже для, для каждого негодного найдется работа.
Nawet dla każdego, który się nie nadaje, znajdzie się jakaś praca.
А тут що всіх мобілізованих одразу утилізують.
A tutaj uważa, że wszystkich zmobilizowanych od razu utylizują.
Я не понимаю, мобилизация правда поможет?
Nie rozumiem, mobilizacja naprawdę pomoże?
Не знаю.
Nie wiem, tylko chłopaków zgubią.
Только пацанов погубят. Много пацанов.
Dużo chłopaków.
Почему?
Dlaczego?
Естественно, это поможет.
No oczywiście to pomoże, że pomoże, tylko zginie dużo chłopaków, którzy w zasadzie nie są gotowi do wojny i tak
Просто погибнет очень много пацанов, вот, которые, в принципе, не готовы к войне. Были бы стрелковые бои,
gdyby byli broń, walki strzeleckie, no to jest coś innego, a tu miny latają, kurwa.
это немножко другое, но тут, сука, мины летают. Поэтому вот мы сейчас идем по открытой местности, блядь, в любую секунду, минуту могут наебать.
I dlatego my teraz idziemy w otwartej miejscowości i w każdą chwilę mogą wjebać, przepraszam, że przyklinam, a chłopaków, tych, których mobilizują z Rosji, rzucą tam w taką dupę, że po prostu masakra.
Извини за мат. А пацанов, тех, кто, тех, кого мобилизируют с России, кинут туда такую жопу, что вообще просто в жопу в натуре кинут.
No w dupę naprawdę rzucą.
І в натурі же кинуть.
I naprawdę wrzucą, ale ogólny nastrój okupanta mniej więcej jest jasny.
Ну, але загальний настрій окупанта більш-менш зрозумілий. Цей настрій дуже різниться з тією пихою і самовпевненістю, які були у росіян у лютому березні.
Te, ten nastrój się różni po tej pewności i pysze, którą Rosjanie po, e, mieli w lutym i w, w marcu.
Дуже.
Bardzo się różni.
Так, хто наступний?
Tak, kto jest następny?
Владислав Тихонов, родом з Донецька.
Władysław Tichonow pochodzi z Doniecka.
тридцять п'ять рочків, яких, судячи з приписки, було недостатньо, щоб опанувати граматику.
trzydzieści pięć lat, które jeśli chodzi o jego zameldowanie, zabrakło, żeby opanować gramatykę.
Хоча граматика все ж не найбільша проблема.
Chociaż gramatyka jednak nie jest największym problemem.
Висловлювання Владислава – це суцільний потік думок.
Wypowiedzi Władysława to jest po prostu strumień myśli.
Чем ты занимаешься, увлекаешься?
Czym się zajmujesz? Co ciebie interesują?
Воевал был в Мариуполе, весь
W... Boże. Walczył, walczyłem w Mariupolu, bo on w ogóle nie potrafi pisać po rosyjsku.
прошел, потом Луганск.
Cały Mariupol przeszedłem, później Ługańsk, teraz w domu.
Сейчас дома на больничном, девушки нет, что
Nie mam, nie mam dziewczyny, co mam opowiadać?
рассказать? Был на поле, село называется такое, Касьяновка в Мариуполе.
No byłem na polu, wieś nazywa się Kosjanowka w Mariupolu.
Две недели были, дежурили по два-три часа, не спали.
Dwa tygodnie byliśmy, mieliśmy dyżury po dwie trzy godziny, nie spaliśmy.
В центре Мариуполя там капец, люди без квартир остались, людей закапывали возле подъездов.
W centrum Mariupolu masakra, ludzie bez mieszkań pozostawali, ludzie zakopywali ludzi obok, obok klatek schodowych, masakra, byłem snajperem.
Полная жуть. Я был снайпером, ну я думаю, были цветочки.
Myślę, że to było nic w porównaniu, a teraz pod Marianką jeszcze gorzej.
А сейчас под Марьинкой еще хуже, жаль, что нет девушки.
Szkoda, że nie ma dziewczyny.
Хочешь моей девушкой быть?
Chcesz zostać moją dziewczyną?
Якась трагікомедія. Не знаю навіть, як це коментувати.
Jakaś tragikomedia, nie wiem nawet jak to skomentować.
Цікаве інше.
Ciekawe jest co innego.
Тихонов каже про безліч мертвих людей у Маріуполі і розповідає про це дуже відсторонено, ніби це не він сам їх вбивав.
Tychonow mówi o dużej ilości martwych ludzi w Mariupolu i opowiada o tym bardzo odlegle, tak jakby to nie on zabijał tych ludzi.
Людей убивали, говорить він.
Ludzi zabijali, mówi, ale kto zabijał ludzi w Władysławie?
А хто ж їх вбивав, Владислав? А хоча, постривайте, здається, до нього самого теж потрохи доходить.
Chociaż, czekajcie, wydaje się, że trochę do niego dociera.
Ну капец, много Было убитых прямо возле подъездов.
Masakra, dużo ludzi zabiło obok klatek schodowych.
Страшно.
Обычных людей?
Strasznie.
Да, обычных, правильно.
Zwykłych ludzi? Tak, zwykłych, dokładnie.
А ты что делал там?
A co robiłeś tam?
Мы брали сперва Мариуполь, там были украинцы, мы их били.
Braliśmy najpierw Mariupol, tam byli Ukraińcy, biliśmy ich.
Что-то не так?
Все не
Coś, coś źle?
так, Владислав.
Tak, wszystko źle, Władysławie.
На цьому можна було б завершувати переписку.
Można by było na tym zakończyć konwersację, ale naszą misją jest z, obserwacja zmian w stanie okupantów.
Але ж наша місія – вивчення змін стану окупантів. І Тихонов, який ще зовсім нещодавно говорив про «брали Маріуполь», тепер каже, що воювати взагалі не хотів, а його змусили і обдурили.
Tychonow, który jeszcze ostatnio mówił o tym, że oni brali Mariupol, teraz mówi o tym, że w ogóle nie chciał walczyć. Został zmuszony i oszukany.
А как тебя взяли?
Jak ciebie wzięli?
Да так с работы директору позвонили, что нужно в военкомат идти, и все, это было двадцать третьего февраля.
No tak, z pracy zadzwonili do dyrektora, powiedzieli, że trzeba iść do wojenkomu i wsio, i to, to już było dwudziestego trzeciego lutego.
В
смысле, ты сам не хотел?
W sensie, ale nie chciałeś
Нет.
Не хотів, але потрапив в так званий одинадцятий окремий мотострілецький
sam iść? Nie. Nie chciał, ale trafił do tak zwanej, do tak zwanego jedenastego Samodzielnego Zmotoryzowanego Strzeleckiego Pułku Wschód, Wostok.
полк «Восток». Так, це саме той «Восток», який у травні дві тисячі чотирнадцятого року брав
Tak, to jest właśnie ten Wostok, który w maju dwa tysiące czternastego roku brał udział w szturmie donieckiego lotniska.
участь у штурмі Донецького аеропорту. Потрапив у пастку і зазнав значних втрат.
Trafił do pułapki i doznał znacznych strat.
І продовжує зазнавати.
I
Пан Владислав у процесі нашого діалогу вибув.
Władysław podczas naszego dialogu wybył.
Як виявилося, у нього поганий зір і проблеми з серцем.
Okazało się, że ma zły wzrok i problemy z sercem.
Дядько нам навіть висновок з медпункту військової
Nawet wysłał nam, nawet wysłał w dokument z jednostki numer osiem zero osiem osiemset osiemnaście i teraz marzy,
частини номер нуль вісім вісімсот вісімнадцять вислав. І тепер він мріє, щоб його комісували і щоб хтось витягнув його з Донецька.
marzy, żeby ktoś go wyciągnął z Doniecka.
Говорят, эта война еще годами будет.
Mówią, że ta wojna jeszcze przez lata trwa.
Зай, потом меня заберешь к себе в Белгород?
Zajączko, później zabierzesz mnie może do siebie, do Białogrodu, a wyślą, wypuszczą
А тебя отпустят?
Ну, я верю, отпустят, когда комиссуют.
cię? Wierzę, wyślą, jak zostanę komisjonowany.
Что такое комиссуют?
Co to znaczy komisjonowany?
Ну, я на больничном сейчас, был на войне, и меня в ноябре будут решать,
No jestem teraz na chorobowym, byłem na wojnie i w październiku będą się zostawiali, zastanawiali, czy dokonać, mają mnie komisjonować.
комиссовать должны. Врачи смотрят, и все, я потом не воюю.
Lekarze patrzą i, i wsio, później nie walczę.
Ну как, ты меня хочешь вытаскивать?
No jak, chcesz mnie wyciągnąć?
Спроси, знакомые в военкомате есть?
Zapytaj, masz znajomych może w wojenkomie, żeby mnie komisjować.
Чтобы меня комиссовать, военкомат находится на Макеевке.
Wojenkom znajduje się w Makijewce.
Хорошо, спрошу.
Я, я смотрю, ты добрая.
Dobrze, zapytam. O, widzę, że jesteś dobra.
Є думка, що в нинішніх умовах Владислава поженуть у бій, навіть якщо він буде без обох ніг, рук
Eee, istnieje... Nawet istnieje taki pomysł, że Władysław zostanie wysłany na wojnę, nawet jeśli straci dwie nogi i głowę.
і голови. З одного боку, це страшно і огидно, з іншого, рівень мотивації ви відчули самі.
Z jednej strony jest to straszne i brzydkie, ale z innej poziom motywacji poczuliście sami.
Щодня цієї мотивації у Владислава стає менше.
Co za, po każdym dniu tej motywacji Władysławowi, ta motywacja Władysławowi się zmniejsza, a Kontrolnym pytaniem w
А контрольним в голову стало ось
Привет, Зай.
głowę zostało to: cześć zajączku, chcę, moi rodzice chcą, żebym poszedł znów na wojnę, a ja chcę osobno mieszkać od
Меня хотят родители, чтобы я пошел воевать обратно. Хочу жить отдельно.
Почему твои родители хотят, чтобы ты опять воевал?
rodziców. Dlaczego twoi rodzice chcą, żebyś znów poszedł na wojnę?
Не знаю. Наверное, я им надоел.
Nie wiem, chyba wkurzam ich, znudziłem ich, trzeba osobno zamieszkać.
Надо отдельно жить. С тобой вместе давай решим эту
A może z tobą więcej, z tobą razem rozwiążemy ten problem.
проблему. Можно уехать в январе.
E, mogę wyjechać w styczniu.
Владислава вже не хвилюють ні поразки Росії
Władysław, Władysława już nie martwią ani klęski Rosji, ani na froncie, ani tak zwane dołączenie terenów, ani nawet broń jądrowa.
на фронті, ні так зване приєднання територій, ні навіть ядерка. Йому абсолютно все одно.
Absolutnie jest to dla niego obojętne.
Він побачив, як громадяни Росії масово тікають від мобілізації
Zobaczył, jak obywatele Rosji masowo uciekają przed mobilizacją za granicę i, i pomyślał, tak można było?
за кордон, і подумав, а що, так можна було? Так розмови про втечу до Білгорода змінилися на розмови про втечу з Росії.
Tak, rozmowa o ucieczce do Białogrodu zmieniła się na rozmowę o ucieczkę z Rosji.
В Белгороде сейчас тоже призыв идет полным ходом.
W Białogrodzie też wzywają cały czas.
Тогда куда уехать?
No to gdzie my pojedziemy?
Куда-то за границу.
Gdzieś za granicę, chętnie.
Я бы с радостью.
Отже, мобіки заздрять тим, хто відкосив.
Także mobicy narzekają na tych, którzy uciekli.
І не просто заздрять, а й шукають реальних можливостей для втечі вже з фронту.
Nie tylko zazdroszczą, ale szukają prawdziwych możliwości dla ucieczki z frontu.
Саме так виглядає мотивація другої армії у світі.
I właśnie tak wygląda motywacja drugiej armii na świecie.
До чого це все? До питання все тієї ж мобілізації у Росії.
Do czego to wszystko? Do kwestii tej mobilizacji w Rosji.
Судячи з відео і повідомлень звідти, ні про які триста тисяч осіб не йдеться.
Jeśli chodzi o filmik i wiadomości stamtąd, o żadne trzysta tysięcy osób nie chodzi.
Вони намагаються зібрати мільйони, це щонайменше.
Oni próbują zebrać miliony, co najmniej milion.
Намагаються, загрібаючи усіх, до кого можуть дотягнутися.
Próbują, zabierając wszystkich, których mogą zabrać.
І так, у цієї медалі дві сторони. Перша страшна, адже цифра звучить вражаюче.
No i z jednej strony jest to straszne, dlatego że to jest duża liczba.
Є думка, що росіяни збираються просто тілами
Mirosław Kalinowski, Filip, pozdrawiam serdecznie, musimy cię wspomagać, bo jesteś wyjątkowy. Dzięki, dzięki Mirosławie Kalinowski, pozdrawiam, dzięki wielkie.
своїх чоловіків закидати лінію фронту, або ж як радянські буде здобувати праці страх.
Um, no dobra, tutaj już nic ważnego. To jest w zasadzie o, wszystko, tak, z tym filmikiem. Um, taki materiał, nie wiem, jak się wam podobało. Ciekawe to było. Tak, co tutaj subskrypcja.